Znanym jest powszechnie zdarzenie, które ojciec Paweł Segneri opisuje w dziele swoim mającym tytuł Chrześcijanin wyuczony. Pewien młodzieniec mający na sumieniu najbardziej nieczyste grzechy, w które nałogowo zapadał, znajdując się w Rzymie, poszedł do spowiedzi do ojca Mikołaja Cukki. Spowiednik obszedł się z nim z wielką miłością i serdecznie litując się nad biednym stanem jego duszy, powiedział mu, że nabożeństwo do Matki Bożej może go wyrwać z tego przeklętego grzechu. Na pokutę zatem zadał mu codziennie rano, zaraz po wstaniu i wieczorem, przed udaniem się na spoczynek, odmawianie Zdrowaś Maryja na cześć Przenajświętszej Panny, ofiarując jej swoje oczy, ręce i całe ciało, z prośbą, aby go strzec raczyła jako swojej własności, a przy tym, aby 3 razy ucałował ziemię. Młodzieniec wypełnił tę pokutę, najpierw z niewielką poprawą, lecz spowiednik polecił mu, aby nie zaniechiwał tego nadal i pobudzał go do ufności w opiekę Maryi. Wkrótce młodzieniec odjechał z kilku towarzyszami i wałęsał się po świecie kilka lat. Powróciwszy do Rzymu, poszedł znowu do spowiedzi do tegoż samego ojca, który niezmiernie się ucieszył, znalazłszy go zupełnie zmienionym i już wcale nie podpadającego zgubnemu nałogowi nieczystości. Synu mój, rzekł do niego, jakim sposobem otrzymałeś od Boga tak zupełną poprawę? Młodzieniec odpowiedział: Przenajświętsza to Panna w nagrodę tego malutkiego nabożeństwa, któregoś mnie ojcze wyuczył, wyjednała mi tę łaskę. Lecz nie koniec na tym. Gdy ojciec Cukki wspomniał na kazaniu o tym zdarzeniu, pewien wojskowy, który od dawnego czasu miał grzeszne stosunki z zamężną kobietą, usłyszawszy to, postanowił podobnie jak młodzieniec nabożeństwo to wypełniać w celu zerwania zgubnych kajdan, którymi szatan trzymał go w swojej niewoli. A co właśnie powinien czynić każdy grzesznik, jeśli chce, żeby Przenajświętsza Panna mogła przyjść mu z pomocą. I tym sposobem i tenże wojskowy zwalczył sprośną namiętność, której się kiedyś oddawał, i poprawił się zupełnie. Na koniec stał się i nowy cud. Po upływie pół roku, zbyt pewny siebie, dnia jednego nieroztropnie postępując, postanowił on pójść do wspólniczki swojego dawnego nierządu, dla dowiedzenia się, czy i ona się nawróciła. Gdy zbliżał się do drzwi jej domu, przez co wystawiał się na wyraźne niebezpieczeństwo nowego upadku, poczuł, że go gwałtownie odepchnęła jakaś niewidoma siła i nagle znalazł się na drugim końcu ulicy, przed własnym mieszkaniem. Poznał wtedy wyraźnie, że go w ten sposób Maryja ratowała od zguby.
Z tego więc można miarkować, jak dalece ta nasza najmiłościwsza Matka stara się nie tylko wyrwać nas z grzechu, gdy się jej polecamy, mając tego pragnienie, lecz jak bardzo chroni nas od niebezpieczeństwa powtórnego upadku.